Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj film tutaj z mojej hodowli, z gołębi tygrysów. Widzicie, tata daje właśnie jeść, także pokażemy Wam trochę tutaj tygrysów, ale też odniesiemy się do tego, co się dzieje w internecie, czyli może trochę hejtu. Odnośnie tego mojego kontentu, który, który gdzieś tam powstał w niedawnym czasie, gdzie odkupuję gołębie na rynku i dzwonię do hodowców, pomagam im właśnie tym gołębiom wracać do domu. Także pierwszy taki mój punkt odniesienia to jest właśnie do tych, którzy komentują, powiedzmy, no bo już tak widzę, że z tym hejtem to jest tak, że no nie jest tego dużo mimo wszystko. Spodziewałem się więcej. Gdzieś tam na początku jeszcze było tak, że może i się tym przejmowałem, ale dzisiaj zauważyłem, że jest tego e, trochę mniej i, i zresztą bardzo wiele też takich pozytywnych, budujących komentarzy. Także koledzy, jeśli mnie oglądacie tak stale, to, to, to fajnie napiszcie coś, coś miłego, ale jeżeli też są ci, którzy zawsze komentują te negatywne, też możecie napisać, bo wiecie, że ja na takie komentarze też Wam chętnie odpowiadam. A wracając właśnie do tego tematu, może trochę hejtu. Wiecie co, ja tak zauważyłem, że niektórzy w internecie po prostu są stworzeni wręcz i tylko robią to jakby po to chyba, żeby, nie wiem jak to nazwać, yy, myślą, że, że komuś zrobią <laughs> źle, ale nie, niekoniecznie wam to wychodzi, bo gdzieś tam wydaje mi się, że z czasem człowiek się po prostu uodparnia na to, bo, bo wie, że w internecie są tacy ludzie i gdzieś tam ma z tym luz. Czy ja, czy inni, myślę też tutaj hodowcy, którzy nagrywają filmy. Ja myślę, że wszyscy ci, którzy tylko komentują w internecie, powinniście się cieszyć, że ktoś taki po prostu nagrywa, czy ja, czy ktoś inny, nagrywa wam ze swoich hodowli materiały, bo macie co oglądać. Bo normalnie to byście po prostu, nie wiem, zginęli chyba i, i zamknięci byli w domu, a tak to przynajmniej macie co obejrzeć dzięki, dzięki właśnie takim ludziom jak ja, czy, czy ktoś inny. Ja zacząłem troszeczkę mocniej nagrywać na YouTubie, dlatego gdzieś tam się do tego odniosę. A, ale mówię, wiem, że nie tylko ja, że wielu hodowców właśnie się też z tym mierzy, czy, czy z tym, no, głównie ci, co nagrywają, tak? Bo ci, co nie nagrywają, to tam raczej luzik, bo nikt tam ich nie komentuje, ale ci, co nagrywają, to zawsze mają, powiedzmy, tych widzów takich dobrych i tych złych. Także tutaj, jeśli chodzi o to, z mojej strony, ja komentarzy nie usuwam. Nie przejmuję się tym. Możecie pisać, możecie nie.
E, <laughs> ja mogę mieć taką prośbę jedyną do Was. E, no nie mogę usunąć Was jako subskrybentów, e, ponieważ YouTube te nie, nie przyzwala na coś takiego, ale jeżeli taką mogę mieć prośbę jedną, jedyną, usuńcie się sami. Ja będę miał spokojniejszą głowę, chociaż mówię, nie jestem taki, żebym się tym przejmował, bo mówię, śmieję się z tego, co wy piszecie czasami. E, może tutaj trochę pewnością siebie e, zalatuję, ale no taki <laughs> jestem po prostu i nikogo nie będę udawał. Wiem też, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych osób nawet by nie potrafiło w twarz powiedzieć nic. Także tylko siedzą przed tym ekranem i myślę, że po prostu nie wychodzą z domu i tym się dowartościowują właśnie takim komentarzem. Więc może, może jeżeli to was dowartościuje, to piszcie, nie wiem. Napra-, naprawdę nie wiem już, jak do tego podchodzić. Róbcie co chcecie. E, ja ze swojej strony będę robił dalej robotę, będę dalej odkupywał te gołębie, ponieważ widzę, że ma to sens, widzę, że fajne gołębie wracają do domu dzięki mnie, chociaż też są różne sytuacje. Powiem wam taką jedną właśnie mm, sytuację z ostatniego rynku, bo ja też te filmy nagrywam, chcę, żebyście wiedzieli, nagrywam, zanim je zmontuję, to też trochę czasu potrzeba. Ja nie wstawiam filmów e, od razu, powiedzmy, mam teraz filmy nagrane, dzisiaj akurat jest sobota i dzisiaj ten film będzie wstawiany, ale na przykład mam filmy z poprzedniej niedzieli, gdzie odkupiłem gołębie, znaczy odkupiłem, no powiedzmy, dwa gołębie trafiły do mnie i e, filmy są nagrane i będą wypuszczone właśnie w przyszłym tygodniu. Więc to trochę tak wygląda, koledzy, że ja te filmy wstawiam później, więc chcę, żebyście po prostu to wiedzieli, że to nie wygląda tak, że nie wiem, dzisiaj nagrywam i dzisiaj wstawiam. Niektóre filmy owszem, ale te z rynku na pewno trwają, bo widzieliście teraz w tym tygodniu poprzednim, jak wstawiałem filmy, to było tak, że powiedzmy wstawiłem w niedzielę, w poniedziałek wstawiłem chyba, nie, we wtorek wstawiłem, w czwartek i w piątek, tak, we wtorek, czwartek, piątek, a gołębie odkupiłem w niedzielę i powiedzmy te trzy gołębie już są obdzwonione i tak naprawdę tych gołębi już nie ma u mnie. One już odleciały, jutro będzie, jutro będzie tak jakby film wstawiony, jakby finał tego wszystkiego, także też y, ci, których to interesuje, to, to zapraszam. I chcę, chcę po prostu, żebyście to wiedzieli, bo też nieraz jest coś takiego, że myślicie, że ja przytrzymuję te gołębie, ale nie jest tak. Ja po prostu te materiały nagrywam i one po prostu zanim się zmontują, zanim to posklejam, to też trochę czasu trwa. A, a też nie spędzam, nie wiem, dwadzieścia cztery godziny na dobę, żebym mógł to robić cały czas, tak? Także jest, to, to jest ten temat taki, który też chciałem poruszyć i, i Wam mówię.
A ciekawa sytuacja właśnie z rynku poprzedniego, gdzie tydzień temu, jutro też będę na rynku i tutaj się odniosę do hodowców, którzy może będą, którzy mnie oglądają. Sytuacja z poprzedniego rynku, gdzie hodowca oddaje mi gołębia z tipesem z numerem telefonu. Oddał mi gołębia po prostu, żebym ja wypuścił. A dlaczego? Widział moje filmy, widział, jak to robię, widział, co robię, wszedł do niego ten gołąb, spotkał mnie na rynku, wziął go specjalnie, miał go puścić, ale stwierdził: nie, dam tobie, żebyś ty to zrobił, bo fajną robotę wykonujesz, będzie fajny materiał może z tego. I powiem wam, że będzie naprawdę fajny materiał, bo gołąb pokazał się ciekawym gołębiem i tak zdradzę taki sekret, po prostu ktoś po niego przyjedzie. Także, także zobaczcie, jeżeli jutro też ktoś e, oglądający ma takie życzenie, żeby, nie wiem, oddać mi tego gołębia, chętnie po prostu zabiorę i, i nawet możemy nagrać taki materiał wspólnie, że mi oddaje, to pokazać hodowcom, jak, jak można się zachować, jak trzeba nawet wręcz się zachować. Nie mówię, że trzeba mi te gołębie dawać, ale jak najbardziej fajnie by było, żebyście też e, wy tak robili, bo jest to naprawdę, uważam, potrzebne, bo wiele gołębi no, gubi się na lotach, czy no i nie tylko, przy dachu tak samo. No nie każdy chętny jest do pomocy, nie każdy dzwoni, też, też uważam, nie każdy dzwoni ze względu na, na ludzi, ale do tego to już się odnosiłem właśnie już dużo, dużo wcześniej w materiałach. I tyle, koledzy, no, z tego tematu, który chciałem poruszyć. Ode mnie, jeżeli macie jakieś komentarze swoje, zadajcie, nie wiem, pytanie, czy odpowiedź do, co do tego mojego, czy się zgadzacie, czy nie. No, jeśli chodzi o ten hejt, który mówiłem wcześniej, no to pozdrawiam was, hejterzy. Taki jeden mój naczelny hejterek, majstersztyk. Ty jak tam tygrysy wstawiam, to zawsze właśnie jesteś, także pewnie i dziś tutaj się odezwiesz. Fajnie, miło <laughs> z twojej strony. Także czekam na twój komentarz na pewno. O, jeszcze jeden będzie taki fajny komentarz, ale to, to już nie będę zdradzał, bo, bo wszystko będziecie widzieć w materiałach, tak jak mówię, nic nie ukrywam, pokazuję to, co jest. Także o, nawet o, odniosę się, zobaczcie. E, dzisiaj macie materiał z mojej hodowli. Mamy tutaj teraz gołębie młode, tygrysy, tata w, w, wstawił gryty i zobaczcie tam z tyłu, powiedzmy, no nie jest posprzątane, tak? W rozpłodzie było posprzątane, e, w gołębiach tych lotowych, które u mnie chodzą, też nie było posprzątane i tu mamy gołębie młode, zobaczcie, nawet z daleka w rogach gdzieś ten kał leży, suchutki wprawdzie, ale leży, nie jest posprzątane i, i też nie robię tak, żebym teraz, nie wiem, Mm, specjalnie wziął szpachelkę przed filmem, trzeba wysprzątać, bo, bo będą hejtować. Nie, no ja się z tym <laughs> oczywiście mierzę i, i się nie boję. I zresztą no, nieraz już to robiłem i też miałem już takie komentarze, że zanim nag-, nagrasz film, to może byś posprzątał, nie? I właśnie nie, właśnie trzeba pokazać to, to co jest naturalnie, to co jak wygląda, bo uważam, że w dziewięćdziesięciu procentach gołębników jest tak, jak jest teraz u mnie, że sprzątamy raz na jakiś czas, e, nie wiem, tydzień, dwa, zależy kto jaki ma system, a, a nie cały czas, chociaż są też hodowcy, co, co, co sprzątają cały czas i wiem to, bo znam też takich. Ale w moim przypadku jest jak jest. E, widzicie zresztą, nie mam co tutaj ukrywać, pokazuję, zobaczcie, teraz te gołębie, wrócę właśnie do tych moich gołębi, akurat są po jedzeniu i zobaczcie, tu też nie jest posprzątane. Też nie jest posprzątane i, i, i też zaraz może się posypać hejt, a naprawdę dla mnie to jest normalna sprawa i myślę, że w wielu hodowlach tak wygląda, że nie jest to sprzątane na bieżąco, cały czas, tak jak trzeba. Tylko widzicie, normalnie pokazuję, nie boję się tego, pokazuję naturalnie, nie ukrywam.
A więc na dzisiaj to tyle, hodowcy. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.